Szukasz miejsca, w którym Twoje dziecko wartościowo spędzi czas w trakcie wakacji? A może chcesz, aby każdy dzień Twojej pociechy wypełniony był mądrą zabawą oraz aktywnościami na świeżym powietrzu? Zapraszamy na Smart Półkolonie na P G E Narodowym, które startują już dwudziestego dziewiątego czerwca. Szykują się wakacje pełne przygód, sportu, odkrywania, tworzenia i eksplorowania kosmosu. Wszystkie informacje dostępne są na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia i wszystkiego smart!